Hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, czyli Majencia, a dzisiaj Was zapraszam na Vlogmas numer dwa. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę e, fajne pomysły, moje pomysły na prezenty, na Mikołajki, na urodziny, e, na przykład pod choinkę. Możecie je w sumie dać w każdą różną okazję. E, przygotowałam e, taki jeden fajny prezent, który możecie dać e, różnym osobom w różnym wieku, bo w sumie one nie mają ograniczeń wiekowych e, i każdy może się takim czymś e, jakby lubić, bo to jest ogólnie rzecz do rysowania, bo są to markery. Ja uwielbiam rysować i bardzo wiele osób, e, z tego co zauważyłam, właśnie lubi rysować e, i wydaje mi się, że jest to naprawdę fajny prezent, bo nawet możecie to dać osobie, która ma dwadzieścia lat, bo też może na przykład lubić rysować. Ja bardzo lubię właśnie, jak już mówiłam, rysować, więc pokażę Wam właśnie dzisiaj prezent, który moim zdaniem może być naprawdę super trafionym prezentem. E, mam tutaj e, trzy warianty tych markerów. E, mam markery pięćdziesięciosztukowe, dwunastosztukowe i sześćdziesięciosztukowe. E, te markery pochodzą ze sklepu Action i e, te e, najmniejsze, które mają dwanaście sztuk, e, kosztują około dwadzieścia złotych, a te pięćdziesięcio i sześćdziesięcio e, od tak czterdziestu do sześćdziesięciu złotych. Coś takiego. Więc słuchajcie, teraz Wam trochę o nich opowiem i powiem, jakie mają naprawdę fajne zalety. Więc słuchajcie, ja mam tutaj markery na bazie alkoholu i wody. Różnią się one troszeczkę, ale powiem szczerze, oba mają bardzo fajne, jakby tak po prostu super dają taki, jakbym Wam to powiedzieć, tak po prostu super można nimi coś stworzyć po prostu, e, więc po prostu, po prostu one są super. Ja je uwielbiam, cały czas nimi koloruję, maluję i po prostu są najlepsze. E, więc co, zacznijmy od tych najmniejszych. E, wezmę tutaj jedno opakowanie i na ich em, pokażę Wam te markery. Jest ich, jak już mówiłam, dwanaście sztuk e, i je kupujemy w wariantach kolorystycznych. Na przykład tutaj mam takie bardziej morskie, są też zielone, pomarańczowo-czerwone, różowo-fioletowe i jeszcze jakieś różne. Są też, słuchajcie, do skóry i jeszcze w ogóle więcej. E, ja Wam je pokażę, jak one wyglądają w środku. W środku prezentują się one tak. Mają one w zestawie pojemnik. Ja go dostałam, nie spodziewałam się tego, naprawdę bardzo fajnie, ponieważ jeśli mamy więcej tych markerów, to możemy je łączyć. Ja Wam jeszcze otworzę jedno opakowanie i pokażę Wam, jak to super wygląda. Tutaj mam e, zielone opakowanie. I słuchajcie, możemy je sobie łączyć. Tutaj mamy takie e, wpinki, tak jakby.
I one normalnie się łączą. Od tyłu wyglądają tak, tutaj mają przód i mają bardzo fajny design te markery, ponieważ e, są one czarne, oczywiście z logiem i mają, słuchajcie, dwie końcówki. Jedna jest taka pędzelkowa, jest ona oznaczoną taką czarnym paskiem na markerach, a szara jest oznaczona taką cienką. I naprawdę są mega fajne. Mają też na sobie e, numerki, które pozwalają nam na przykład sprawdzić, jaki to kolor, jeśli robimy sobie próbniki. Więc e, powiem Wam szczerze, są naprawdę super, przemyślane i wydaje mi się, że no po prostu mają bardzo fajne zalety. E, teraz Wam pokażę te większe. Tylko je spakuję, żeby nam nie przeszkadzały. O, dobra. E, dobrze, teraz e, jak już jesteśmy na tych, e, na bazie alkoholu, bo to są na bazie alkoholu, to też przejdziemy do tego ogromnego opakowania. Tutaj mamy e, praktycznie każdy kolor po trochu, e, bo mamy tutaj i kolory cieliste, róże, fiolety, niebieskie, zielone, po prostu każdy. Jeśli nie chcemy kupować osobno takich mniejszych opakowań, możemy kupić taki zestaw sześćdziesięciosztukowy, który ma wszystkie kolory. Naprawdę wygląda to pięknie. Z daleka w kamerze pewnie to wygląda tak pięknie, ponieważ one są takie po prostu no śliczne, mają taki ombre, można powiedzieć, na sobie. E, mamy tutaj różne szare, brązy, też się znajdą cieliste, e, co rzadko się bardzo zdarza. Mamy róże, fiolety, w ogóle wszystkie. E, jest to bardzo duże opakowanie, jest ono dosyć ciężkie. No i ma taki samo design tych markerów, są czarne, końcówki ma identyczne, ponieważ wszystkie mają pędzelkową i taką cienką. No i oczywiście markę tych markerów. Moim zdaniem te markery są naprawdę ładne. Mm. Wydaje mi się, że nie są najbrzydsze, e, ponieważ no to markery są bardzo ładne moim zdaniem, fajnie wyglądają. No i oczywiście te również mają e, to opakowanie w zestawie, co też, słuchajcie, jest ogromnym plusem, bo możemy je trzymać na przykład na biurku, nie w jakimś pojemniku, tylko po prostu w takim fajnym, eleganckim, ładnym pojemniczku, który ja nie widziałam nigdy takich markerów, które właśnie są w takich pojemnikach, ponieważ ja najczęściej widziałam w takich materiałowych torbach. No i słuchajcie, trzeci, trzeci pojemnik to jest, słuchajcie, z markerami na bazie wody. Ja mam tylko jeden, jedno opakowanie, na więcej się na razie nie zdecydowałam, ale może sobie jeszcze jakieś dokupię. One się troszeczkę różnią. Tutaj jest ich też dosyć sporo, bo jest to taki pojemnik pięćdziesięciosztukowy. Jest on troszeczkę mniejszy Od tego sześćdziesięciosztukowego z markerami alkoholowymi. I one też mają dużo kolorów. Mają też róże, cieliste, zielenie, niebieskie, czarny też się znajdzie oczywiście. No, bardzo fajne. E, powiem Wam, e, te też bardzo fajne są. Ja też bardzo lubię z nich korzystać. E, z każdych na pewno stworzymy jakiś fajny rysunek i w ogóle. E, tutaj słuchajcie, ja Wam pokażę. Tak samo, co słuchajcie, pierwszy raz, pierwszy raz zdarzyło mi się, że markery, które są na bazie wody, mają pędzelkową końcówkę. E, jest też również cienka i są one tak samo oznaczone. Szarą jest cienka, a białą w tym przypadku, bo wtedy była czarną, jest ta pędzelkowa. E, te słuchajcie, mm, wodne markery to są takie po prostu zwykłe markery, jakie mają na przykład tusz, które możemy znaleźć na przykład w Biedronce, czy coś takiego. E, mają również numerki, wszystkie te markery mają numerki. Tutaj akurat wzięłam czerwony, mm, tak jak vlogmasy kojarzą mi się bardzo z czerwonym. E, I one są, słuchajcie, w tym przypadku białe i e, mają również logo, nazwę e, tej serii. No i moim zdaniem te markery też są fajne, również mają ten fajny pojemnik. E, mogę Wam też pokazać, jak one się prezentują z tymi większymi markerami, e, bo one też inaczej wyglądają, jak są połączone. E, to też wygląda bardzo ciekawie. Są mega duże. Słuchajcie, możecie naprawdę ułożyć taką ogromną, długą wieżę tych markerów, e, jeśli tylko macie ochotę, bo jest tutaj jeszcze więcej do przypięcia tych miejsc. E, no i słuchajcie, teraz e, już niestety kończę ten vlogmas. Mam nadzieję, że on Wam się również podobał i że może skorzystacie, kupicie może komuś taki super prezent, właśnie takie ładne markery. Moim zdaniem są naprawdę super. Na razie nie zobaczyłam w nich żadnych wad, nic mi się nie przytrafiło, żaden e, kolor mi się nie zepsuł, nie wysechł, żadna końcówka też nie zepsuła. No są po prostu cud, miód i orzeszki. E, są mega fajne, ja bardzo je polecam z całego serduszka. No i ja się z Wami żegnam. Do następnego vlogmasu i pa pa! Tutaj macie jeszcze mój Instagram i subskrybujcie mój kanał. Dawajcie łapki w górę, piszcie komentarze. Pa!